Na moim kanale. Dzisiaj nagrywam Join a Strike. To jest gra, którą już grałem. Jak widać, mam mnóstwo siły. I tu będę wam pokazywał, o co chodzi. To są takie w stylu chłopków. O, to jest bonus level, fajnie. Niegdzie chodzisz. Gdzieś są wrogowie. My jest, mamy takie maski, bo koronawirus jest na świecie i musimy... Teraz to jest bonus. Bonusowa e, bitwa, gdzie możesz dostać pieniędzy, tym więcej armii, tym lepiej, bo wtedy w tym więcej. Tutaj oczywiście masz ludzi, którzy mogą niszczyć to. To jest coś podobne jak do Pixel Gun, no że są inne rzeczy. Zagramy sobie kilka rundek. Jak widać, to jest right, tu jest, no, to był pierwszy. Gdzie teraz ja aktualnie jestem na ósmym. Jeszcze go nie przejdę, ale zrobię go dzisiaj. Może mi się uda dzisiaj z wami zrobić. Być i no, zaczynamy więc. Nic pewnie nie słyszycie. Teraz będzie dobrze. Tak sweet, szybszy. Um, zapomniałem, że miałem wyciszone i nic nie dało się słyszeć głos. Najgorsze jest tu, że tu są ludzie z rakiet, rakietnicami. I o, i strzelają do nas z rakiet. Nienawidzę. Ja ich po prostu nienawidzę, bo mi zawsze robią dużo złego. Jeszcze są giganci. Też są, też są. Są. I tak już bywa. Jest, teraz jest wszystko źle, bo jest ich tutaj za dużo. Ci giganci są dosyć szybci. Szybcy, szybcy. Rakiety też potrzebuję. Już mi tak nie będą za bardzo przeszkadzać. Biegną ze mną, biegną. Tutaj, bo tu mam już człowieka, a niech tu mam. Okej, idziemy, idziemy z rakietą. Idziemy z rakietą. Hmm, lepiej, szybciej muszę biegać, żeby mieć, żeby mógł im uciec, bo głównie sens polega w tym, że nie mam wystarczająco siły, żeby by przejść ten poziom, ale jeśli będziesz tak rzucać w kółko, to oni kiedyś wpadną albo ty kiedyś wpadniesz. Tak jak teraz. Nie, ale że i reklama jeszcze najgorzej. Ta gra jest darmowa, Join a Strike. Jak widać, za mało siły, level pięćdziesiąty. O, trzy tysiące mocy. Zróbmy level czterdziesty pierwszy. Jak widać, tu są, to są ci źli, których musimy pokonać, tak jak, tak jak w Raid.
Bo, hmm, i teraz no. Widzicie, rakiety, ci z rakietami tu są. Ci najgorsi. Giganci to tu nam w sumie najmniej robią ze wszystkich. Najgorsze są ci z rakietami. Cóż, ale trzeba przeżyć. O, widzicie, giganci, bum, bum, bum. Tu potem będzie um, e, atak arena, gdzie oni będą stąd biegli. My ich mamy tylko pokonać. I to się właśnie dzieje. I kolejna reklama. Jak widać. <laughs> Macie też inne gry na moim kanale. No. Ale my to wyłączamy i przechodzimy może. Jak widzicie, tu pisze, że potrzebuję tylko trzy tysiące powera, żeby tutaj dalej robić. Bić, żeby to przejść, czy nie? Ale hmm, ja na powera nie zwracam uwagi, ale po prostu to robię, bo ja wolę tak trochę. Ja na początek inwestowałem w ludzi, w atak, nie, żeby mieć większą moc. A jeśli zainwestujemy w monety, to po każdej bitwie będziemy coraz więcej dostawać pieniędzy. Właśnie tak. Jak na razie mam pięćset trzydzieści monet. I już widać, że mi przeszkadzają ci wielcy. No dobra. Będzie right. O nie, <laughs> wielki. O, nie było rakiety. Tylko z rakietami. A to fajne, to fajne. Przyznam, fajnie. Kolejna gra. Tu sorry, ale po każdej bitwie możliwe, że będą nam tu tak robić. O nie! Oni tu są. O Boże. O, biegniemy, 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 szybko, szybko. Ale to jest fajny level, bo zobaczcie, jaką armię będziemy mieli. A, to jest boss level, ludzie, to jest boss level, dlatego mamy teraz taką armię. Tu będzie boss. Z bossem będziemy walczyć. I dlatego dajemy takiego, taką armię, taki exp. No, tu zbieramy. Ile gigantów, ile gigantów. Mm. Dobra, tak się teraz tutaj na nich zaczaimy. Nie, a taka arena, ale zobaczcie, jakie fajne kółko. Tu na środku są wszyscy głównie, a tu takie wielkie kółko. Większe niż ten kwadrat. Myślę, że to już jest boss level, ale jeszcze nie. To było chyba przedbossowe. Jeśli się nie mylę, to będzie potem boss. A to się zobaczę. Nie, je, jeszcze jeden level i potem boss. A dobra, nieważne. Dobra, idziemy dalej.
Interesują mnie rakiety. Wasze rakiety? Kurczę. Coś się zostało. Rakiety wygrały. <laughs> Bo mnie jednego ściągli, to jest niefajne. Kurczę, o. To mi się widzieli, jak to działa. Biegnij. Biegnij się, ty kończysz. Uuu, ci to tutaj. O nie, o nie, o nie, o nie. Szczerze mówiąc, pułapka, pułapka, szczera pułapka, szczera pułapka w nogi. Po ciebie, po ciebie, po ciebie, po ciebie. Bum, jest, jest dobrze, jest dobrze. To. Niech tu są, się na mnie chowają, dobra. Wróży rakietowi. I takie. I reklama. Hmm. To, co pokazuje reklama, to czasem jest nieprawda też. A i teraz jest post level. Oby poszło łatwo, bo mam nadzieję, tylko nawet nie boję, to jest jakiś ekstremalny, bo wiem, że to będzie boss. Potem szukam jeszcze jakichś członków, nie wiem, czy przegapiłem, no ale raczej nie. I teraz zobaczycie, co się stanie. Ale czarnoksiężnik. A najlepiej jest, jak stoicie tu. To okej. Okay. To już? <laughs> Eee, strasznie szybko. Ja tam tych testów nie biorę. Nie, to... Uuu, nowy biom. Nowe kolorki <laughs> mają. Było niebieskie i tak. Mm, czerwone, chyba i też nawet zielone, jeśli się nie mylę. Gra jest nawet fajna, fajna. Myślę, że nagram raz to, a następny odcinek to będzie Roblox. Właśnie na Roblox coś nagram. Zobaczmy, jak tutaj będzie na tym Robloxie, bo Roblox mam. Szczerze mówiąc, no, że nie wiem, czy mam nagrać Tycoon, czy jakieś obby, czy coś tam innego. Na Robloxie jest. Tu głównie chodzi, musisz, bo umiem zdecydować, co będę miał, nagrywa, miał nagrywać. No. Tu jest dużo reklam, więc to chyba będzie na dzisiaj wszystko, więc do zobaczenia następnego odcinka na Robloxie. Pa. Wielkie pa.